Dobra, mamy DS-a 5, hybrydka do wymiany inwerterek. Próbowaliśmy dopisać inwerter przez Diagboxa offline hokowanego i za każdym razem nic nam się nie udało. Dalej zainstalowałem Diagboxa oficjalnego, kupiłem żeton na stronie Serviceboxa Peugeota z naszym numerem VIN, żeby w trybie offline to dopisać i też za każdym razem procedura się przerwała. Też instalowałem Diagboxa na inny laptop i też no, ciągle to dopisywanie nam <laughs> się nie udawało. Temu rozebrałem oryginalny sterownik tego autka, żeby przełożyć główne sterowniki z procesorami, gdzie wszystkie dane adaptacyjne są wpisane. No i po górnej stronie inwertera mamy HCU2, który nas w diagnostyce pokazuje jako HCU2, tak? I tu mamy HCU1. Temu demontujemy te płyty i przekładamy do naszego nowego inwertera. I powinno hulać. I też druga opcja, jeżeli chcemy dopisać inwerter bez rozebrania, albo mamy uszkodzone właśnie płyty sterujące z procesorami, tak? No to po prostu dopisywanie bez otwierania, bez przełożenia modułów. To po prostu musimy użyć odpowiedni programator i w pierwszej HCU1 i drugiej HCU2 oddzielnie z każdego zgrywamy zawartość. To w tym momencie u nas akurat trwa ten proces i potem wgrywamy w nasz nowy używany inwerter. W tym przypadku mamy DS-a 5, ale procedura będzie taka sama dla Peugeota hybrydowego 3008 i 508. Takie autko.